Na dzisiejszej sesji została podjęta uchwała o nadaniu tytułu Honorowy Obywatel Miasta Wałbrzycha dla pani profesor doktor habilitowanej Elżbiety Lonc, która przez ostatnie dwie kadencje od 2008 roku pełniła funkcję rektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. W tym czasie dała się poznać jako znakomity organizator pracy edukacyjnej, rozwinęła uczelnię, spowodowała, że stała się ona jedną z najchętniej wybieranych uczelni w regionie wałbrzyskim, za co właśnie pani profesor doktor habilitowanej chcielibyśmy podziękować jako mieszkańcy Wałbrzycha właśnie w ten sposób.
Podczas dzisiejszej sesji Rady Miasta został nadany tytuł Honorowy Obywatel Miasta Wałbrzycha.
Panie redaktor, tak, w dniu dzisiejszym Rada Miejska przyznała honorowy obywatel miasta Wałbrzycha pani Elżbiecie Lonc, naszej pani profesor z naszego miasta, która bardzo mocno promowała nasz region wałbrzyski w Wałbrzychu, na Dolnym Śląsku, w Polsce i w świecie. Jest to człowiek bardzo aktywny i przysłużyła się do tego, że nasze szkolnictwo wyższe w Wałbrzychu stanęło na wysokim poziomie. I jestem dumny, że taka osoba może otrzymać tytuł honorowy obywatel miasta Wałbrzycha, jak pani profesor, i to jest ta uchwała.